Bartek zniszczył Derta, to jest ten scam.
Cofnijmy się do roku 2011 oraz 2012.
O, książulo.
Tak jak wspominaliśmy w jednym z poprzednich filmów, w tych latach polski YouTube został zdominowany przez filmy z gry Minecraft.
Złodziej, Pompa Team?
To właśnie wtedy został stworzony kanał Bartek z Bartek i został
Bartek z Bartek, Boże!
Kurwa, komet mi się powiesił.
Przecież to jest niemożliwe, że on coś złego zrobił.
zauważony przez większych youtuberów, takich jak Blowek, Bremu czy też chociażby Vertez. Tworzył on również własne mapki dla youtuberów na odcinki, czyli tak zwane
Vertes.
Schudłem 10 kg, więc się da i CH3J.
plansze, które można
Też wyzywali mnie od grubasów, ale mnie nadal wyzywają XDD.
Wyjebane, szaj na nich.
było przejść i ukończyć na swój
Ty, a możemy se kurwa... Ty, a możemy se na streamie pograł w jakieś mapki, kurwa? Minecraftowe. Coś bym poszukał fajnego. Sam se przeszedłbym sobie jakąś mapkę minecraftową. Kiedyś tak się kurwa robiło, nagrywało się w chuj odcinków zawsze z mapkami.
Siema, kojarzysz Fusin, teraz pora na ADHD od Okiego, nowy kołer wleciał, czekamy na ocenkę, buźka mrugająca okiem.
Śmiesznie by było. Dobrze, dobrze, daj na tego. Mapy widzów? A możecie stworzyć mapy widzów? Umiecie tworzyć mapy widzów?
sposób.
W sensie, czy umiecie tworzyć mapki?
Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem, aby być na bieżąco z nowymi materiałami.
Dla mnie?
Jego kanał z dnia na dzień rósł, generując kolejne, bardzo dobre wyniki jak na tamte czasy. Do nagrywek również przyłączali się także inni youtuberzy, tacy jak chociażby SKKF.
SKKF. SKKF, wypuść mnie.
Po pewnym czasie od nagrywek i sukcesywnych wyników został przez niego zaproszony do udziału w największym projekcie z Minecrafta. Mowa tu o Kwadratowej Masakrze, do którego dostęp mieli tylko i wyłącznie najpopularniejsi youtuberzy z Polski.
Oj tak. Byłem tam.
Był to serwer SKKF-a, który zarządzał tam dostępem osób, przygotowaniem wielu modyfikacji polepszających serwer i też ogólną moderacją całego projektu. Warto zaznaczyć, że poza Bartkiem były tam zapraszani więksi youtuberzy, tacy jak Polski Pingwin, dawna
<laughs> Kurwa, jaka fryzura, nie?
Nazwa Stew, Multi
O! Dobra.
Gameplay Guy i inni. Bartek stał się bardzo rozpoznawalny również przez jedną śmieszną akcję z kwadratowej masakry związanej z Dirtem, czyli z minecraftowego bloku oznaczającego ziemię w grze.
Mega fota. O! Tak.
Powstała przeróbka pod tytułem
Bartek zniszczył Derta.
Bartek zniszczył
Najlepsza piosenka Niluxa. Bartek zniszczył Derta. Leci w pierdol.
Derta na kanale Cichego Wuja i do tej pory zebrał on prawie 2 miliony odsłon i 30 tysięcy polubień, co jest ogromnym wynikiem jak na tak prostą parodię.
Bartek zniszczył Derta.
Jest!
Chciałem ci podziękować za to, co robisz,
Bartek zniszczył Derta.
W
żartowałem, kurwa, jesteś
Leci w pierdol.
2011 roku Bartek z Bartek pokłócił się z youtuberem
M i sraka cię robiła O N O W A Y
Z którym wcześniej nagrywał. Mowa o Bremu.
Ale gówno.
Bremu utworzył też kanał o nazwie Antybartek z Bartek
Oh shit. Serio on taki kanał zrobił, kurwa?
i wrzucił tam filmik, na którym Bartek obraża swoich widzów, lecz Bremu wyciął tam swoje kwestie, więc nie za bardzo mogliśmy zrozumieć, o jaki kontekst chodzi.
Jebać gruby, Jimbros.
Obecnie film jest już usunięty i nie mamy do niego dostępu.
Nie mów tak.
W jego dalszej minecraftowej historii raczej nie działo się nic specjalnego, o czym
Pojebane to były czasy. YouTuberzy nagrywali ze sobą, kurwa, rozmowy i jak była drama, to kurwa robili kanał, kurwa, anty ktoś i wrzucali, kurwa, rozmowę ze Skype'a.
Ja mam chyba 5 kg nadwagi i mam to w siusiaku, nikt mi nie będzie mówił, czy mam chudnać, czy nie, bo to ja się wypierdzielę.
XD. No i bardzo dobrze.
moglibyśmy powiedzieć, więc od razu przejdźmy do jego nowej ery. Po pewnym czasie kanał Bartek z Bartek zniknął i momentalnie założył nowy, odcinając się całkowicie od nagrywania Minecrafta.
S, E, M, A, Multi, P, O, Z, B, R, O, W, I, S, Z, T, A, J, Q, U, S, A, T,
Wtedy pojawił się kanał Wiśnia, utworzony w 2014
Ja już wtedy Bartka nie followowałem.
W, F, I, V, A, N, E, S, S, E.
Nie oglądałem go już wtedy.
roku. Content całkowicie uległ zmianie. Umieszczał tam filmy bardziej w kierunku naukowym, takie jak na przykład o praktyce świadomych snów, czy też gadżety i ciekawostki, jakie musisz poznać. Generował na nich spore zasięgi i wyświetlenia.
Wiśnia rolki. Nie.
Większość widzów nawet nie wiedziała, że twórcą kanału jest Bartek z Bartek, ale jednak po czasie
No, ale w sumie, kurwa, to jest prawda, nie wiedzieli. Wy też, kurwa, nie wiedzieliście w sumie. Jak kiedyś wam powiedziałem o tym.
część z nich odkryła tę ciekawostkę. Wiśnia udostępnił film pod tytułem Daję 30 zł dla każdego, który zniszczył jego karierę.
O kurwa, trzy dychy mu karierę rozkurwiło?
Zapewniał każdemu z widzów zarobienie 30 zł.
<laughs>
Zaprezentowana przez Wiśnię metoda zdobycia dochodu miała być uczciwa, ale Wiśnia nieco niepełnie, a być może nie do końca świadomie opisał wszystkie związane z nią problemy. Wiśnia zaproponował udział w promocji, która miała zagwarantować każdemu chętnemu zarobienie 30 zł lub nawet więcej. Warunkiem było wejście na stronę Cashback Love i dokonanie rejestracji.
Oho.
Następnie trzeba było skorzystać z oferty strony lottoland.pl i zakupić określoną ilość kuponów.
<laughs>
Cały ten proces miał kosztować 9 zł, ale obiecywany zwrot gotówki w ramach promocji miał wynosić 30 zł.
No.
Film z tym pomysłem zdobył ponad 428 tysięcy wyświetleń, jednak to oczywiście nie oznacza, że tyle osób skorzystało z tej oferty, lecz na pewno przekonało to pewien procent jego subskrybentów.
No tak.
Później pojawił się inny film na YouTube, w którym inny autor przedstawił całą sytuację jako oszustwo.
Wiśnia oszukuje widzów, dowody.
Wiśnia odpowiedział na te oskarżenia, upierając się, że jest całkowicie uczciwy. Kolejne filmy również poruszyły temat oszustwa. Jak czytamy z innego portalu. Nie jest prawdą, że dostaniesz 30 zł. Najpierw musisz włożyć 9 zł, by potem wyjąć 30. Do zyskania jest więc 21 zł.
Okej.
Wiśnia w swoim filmie namawia, aby młode osoby wzięły kartę płatniczą od rodziców.
O nie, tak powiedział, kurwa?
To jest nie tylko niepoważne,
Ja. Ja.
Ja pierdolę.
Ważne, ale jest namawianiem do nieuprawnionego korzystania z instrumentu płatniczego.
Damn.
Nie ma tu znaczenia, czy rodzic się zgodził, czy nie. Wiśnia powinien dodać, że rejestracja w różnych usługach online wymaga akceptowania regulaminu tych usług.
U Sigma. <laughs> GG.
Te regulaminy pozwalają m.in. zmienić zasady promocji w czasie ich trwania. Wiśnia namawia do rejestracji na stronie lottoland.pl, która świadczy usługę zakładów online bez stosownego zezwolenia. To oznacza, że niezgodne z prawem jest zarówno korzystanie z oferty Lottoland, jak i reklamowanie tej strony.
A Lottoland to rozumiem, że jest co to, jakieś kurwa nieoficjalne kurwa lotto, czy co? Jakiś kurwa ten? Przekręt, czy co to było? Tak? To było jakieś kurwa takie... No bo lotto normalnie ma pozwolenie, nie? Możesz... Lottoland, wpiszę sobie, co to jest. A jest coś jak Lottoland, kurwa. Co to jest? To firma z siedzibą na Gibraltarze.
Będzie hejka tulenka.
Okej, to nie jest Lotto, to nie jest to polskie Lotto. To jest jakiś kurwa... Bo on tam kurwa dał... Bo on tam dał ten... Logo Lotto, nie? No, okej. Nie ma zezwolenia w Polsce, czaję.
Obecnie jego stare filmy można obejrzeć na kanale Wiśnia Reupload, gdyż te z oficjalnego kanału są już poukrywane, a kanał, który zgromadził do tej pory ponad 750 tysięcy subskrypcji, pozostał nieaktywny.
Damn. Damn.
Portal dopytał ministra finansów o legalność działań lottoland.pl, udzielił im odpowiedzi.
Dzięki, Kustosz.
Podmiot urządzający grę hazardową na stronie lottoland.pl nie posiada zezwolenia na urządzanie zakładów wzajemnych, w tym zakładów bukmacherskich przez sieć internetową.
Ja
Uczestnicy gier hazardowych urządzanych przez sieć internetową bez wymaganego zezwolenia lub koncesji podlegają odpowiedzialności na podstawie ustawy o grach hazardowych i kodeksu karno-skarbowego. Zgodnie z ustawą o grach hazardowych karze pieniężnej podlega uczestnik w grze hazardowej urządzanej bez koncesji lub zezwolenia.
pierdolę.
Nawet jeśli odwiedziło
PDW dla kurwa Bartka z Bartka. Zniszczył nie tylko Derta, kurwa.
się stronę lottoland.pl, to było widać, że nie jest ona całkiem przejrzysta, jeśli chodzi o informacje prawne dla Polaków. Spójrzmy chociażby na artykuł Lottoland
Wygląda w ogóle jak żabka, stare logo.
o pewnym zwycięzcy. Pan Adam wygrał sporo kasy, nasz rodak. Tylko czy ten rodak mógł spokojnie przywieźć wygraną do Polski? Nie musiał, bo mieszka w Wielkiej Brytanii. W komentarzach
<laughs>
Co ja wam kurwa zrobiłem?
pod tekstem zwrócono uwagę, że taka wygrana mogłaby być dla Polaka mieszkającego w Polsce bardziej kłopotliwa.
ODPIERDOLCISODELMIL.
Jeden z dyskutujących zadał pytanie, czy ten numer by przeszedł. Firma Lottoland odpisała, że mając na uwadze fakt, iż sytuacja prawna każdego gracza jest inna, nie możemy udzielać takich porad i polecamy skontaktowanie się ze specjalistą.
Czytając, w Polsce możesz mieć problemy, ale nie wypada nam tego tak ująć. Z jego filmiku wynika, że cała sprawa nie
Biedny Bartek z Bartek, chciał tylko zareklamować żabkę, kurwa.
była dla niego obojętna. Miał on zyskać dzięki temu 5 zł od każdej osoby, które potem miały być przelane na jakiś szczytny cel.
5 zł miał dostać od rejestracji tylko? Ja myślałem, że on kurwa z góry mu obiecali jakieś kurwa kokosy typu, nie wiem, 100 tysięcy kurwa za zareklamowanie.
Ten film z Wiśnią to pingwę z tą dramą, przeczytaj komentarz parodystów.
Nie wygląda to na przejrzysty sposób prowadzenia zbiórki charytatywnej. YouTuber namawiał dzieci do korzystania z kart rodziców. To nie wymaga dodatkowego
No wtedy 100 koła kurwa to dużo było.
komentarza. Ponadto YouTuber namawiał do korzystania z zakładów bukmacherskich, które
Widziałeś nowe modele?
No dobra, ale jak dostał 5 tysięcy, ile tam kurwa osób się mogło? Jak było 400 tysięcy wyświetleń, to ile osób mogło z tego skorzystać? Kurwa z 10 koła? Max myślę. Z 50? Kurwa, to dużo, to za dużo. Myślę, że tak między 10 a... Między 10 stary a 20 tysięcy max. I to jest kurwa i tak dużo. Bo zauważ, że tu trzeba było kartę kurwa użyć. I to był największy stary, wiesz, błąd. Ja myślę, że to stary z 10 koła to jest tak i tak naprawdę dużo. 50 tysięcy kurwa niby by dostał wtedy. Nieźle.
są prowadzone bez wymaganego w Polsce zezwolenia. Rodzi to ryzyko prawne zarówno dla youtubera, jak i ludzi, którzy skorzystali z jego porad. Chcemy też przestrzec Was przed możliwymi konsekwencjami działań online. Jeśli gdzieś się rejestrujesz, jeśli gdzieś zostawiasz dane i akceptujesz jakieś regulaminy, to może mieć to dalsze konsekwencje. Po paru latach działalności Wiśnia zniknął z internetu i jest to głównie spowodowane przez tę dramę.
Ale ciekawe kurwa gdzie on jest, nie?
W 2021 roku na jego kanale pojawił się tajemniczy film pod tytułem Nikna, co nie miało żadnego szczególnego znaczenia.
Co robi? What the fuck?
Widać na nim młodego mężczyznę, który rzuca kamieniem w szybę, a następnie demoluje konstrukcję w jakichś opuszczonych budynkach. Po pewnym czasie okazało się, że film został wrzucony przypadkowo, dlatego po kilku minutach został ustawiony na prywatny.
The fuck?
Ludzie doszukiwali się ukrytego znaczenia, nawet przekształcili dźwięk na kod Morsa, który w przetłumaczeniu oznaczał słowo dres.
<laughs>
Multi, dziękuję ci za to, co robisz, dredziasta kurwa o o o n o w a y, ale gówno, ale gówno 30k o.
Dzięki. Dzięki. Dzięki.
Nic więcej się nie stało, lecz niepokój przez wrzucony materiał Bartka pozostał. Okazało się również, że Bartek w międzyczasie prowadził kolejny, niezbyt odkryty kanał o nazwie Czasowy.
O!
Umieszczane były na nim filmy, w których pozostawiał jedzenie przez jakiś czas na otwartej powierzchni, a kamery nagrywały, co się z nim stanie. Było to w formie timelapsów i było widać, jak różne robactwa dostają się do jedzenia poprzez ich psucie.
O tym nie słyszałem.
W jednym z filmów w 2018 roku na tym kanale pod tytułem Grander KFC po 30 dniach w pierwszej linijce opisu Bartek umieścił link do nowego tajemniczego profilu na Instagramie. Były tam zwykłe zdjęcia krajobrazów i Wiśni lub też jego kota, więc ludzie liczyli na jakiś większy projekt, lecz niestety nic na to nie wskazywało.
Kendlin, Kendin.
Po pewnym czasie okazało się jednak, że to konto niby nie należy do Wiśni, jednak prawda wydaje się inna. Oczywiście kanał Wiśnia wciąż zostaje nieaktywny, a ludzie czekają na jego powrót. Jego grupa społeczności na Facebooku w 2020 roku została również ustawiona jako ukryta i nie da się jej nawet wyszukać w wyszukiwarce. Jeden ze znajomych Wiśni odpisał jednemu z użytkowników, że Wiśnia raczej nie wróci. Ma sporo innych zajęć, jak chociażby praca i nie jara go YouTube tak samo jak kiedyś. Możliwe, że kiedyś zdecyduje się na powrót, ale póki co odpuszcza.
Damn. Bartek z Bartek, widzowie. Tak zniknął. Bartek z Bartek. Ej, kurwa, szczerze, w chuj mnie Macie tak czasami, że, nie wiem, wspominacie sobie na przykład, że nie wiem, graliście z jakąś losową osobą, mieliście na przykład dobry kontakt przez internet, mega dawno temu, nie? I kurwa, załóżmy, nie gadacie już z tą osobą, nie wiem, na przykład 10 lat, no bo naturalnie tak wiecie, że po prostu przestaliście w to grać. Ja się zastanawiam na przykład, co ci ludzie robią, czy na przykład żyją jeszcze. Albo na przykład zastanawiam się,